Siemanko, z tej strony Zielony, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś jestem samemu i dzisiaj będzie opening. Yy, no, widzicie to? Teraz. Nieważne. Yy, dzisiaj yy, trafiony znowu zostanie zaawansowany, bo ja wiem, ja widziałam, on jest aktywny. No to jak widzicie, wbiłem sobie Shelly na osiemnastą rangę. Kolega mi w tym pomógł, Jacob YouTube, więc pozdrawiam, pozdrawiam cię. Dobra, to może przejdźmy do siedmiu małych skrzyneczek. Po trzy gemy. Punkty do Piper. Znowu do Piper. Osiem gemów, kurde. Ostatnio sobie nabiłem tika. Chciałem, yy, nie... Potem to w sumie powiem. Nie wiem, czy to nagra- miałem to nagrać, ale nie wiem, czy się nagrało. Dobra, to może taka mała runda. Jak wiecie, z epików brakuje mi tylko Franka, więc fajnie jakbym dziś go trafił. Znaczy, no, powiedzmy trafił. Kto chce, żeby kolejny odcinek y, był z... Nie, nie, nie wiem, nie wiem, czy go znacie. Goldek Officials. Y, zaraz wam go pokażę, jego kanał. To czy chcecie, żeby z nim był kolejny odcinek? Bo to mnie bardzo ciekawi. Bo on dopiero zaczął grać w Brawl Stars i moglibyśmy go nauczyć trochę grać. Jeśli chcecie, żebym y, był taki odcinek, gdzie uczę go grać, to zostawiajcie łapki w górę. On ma chyba dwieście pucharków? Jakoś tak. I wpadajcie na jego kanał, nie? Bo mam bardzo fajne filmy. Brakuje ma mu tam trzech subskrybentów do stówki, nie? Więc wpadajcie na jego kanał. Ma bardzo fajne filmy.
Dobra, cztery osoby. Tu gdzieś był Bull. No, tam jest Dynamike, tu jestem. To jeszcze gdzieś jedna osoba. To Shelly, okej. Ten Dynamike mnie nie widzi w opór, nie? Dobra, dobra, podjazd. Dobra, jeszcze ten Bull, on był chyba tu, nie? On tu jest? Tak. No to Essa. Pyk. Dobra. Zaraz wam pokażę. Mm, znajomy. O, Goldek sto sześćdziesiąt cztery. No, za dobrych, po-, znaczy za dobre postaci to on nie ma. Za dobre. Teraz wam pokażę jego kanał. O, Goldek of-, Official. O, tak to się pisze. Nie, ośmiu subskrybentów. No to tutaj macie jego kanał, o ten. Ten o tu, na sam. I subujcie go, pamiętajcie. Kto zasubuje i napisze u mnie, e, że jest, że zasubskrybował jego kanał, to nie wiem, jak będzie chciał, może ze, nam, ze mną nagrać odcinek i z nim. Dobra, to był winek, więc może, mogę sobie pozwolić kupić Megaboxa. A pokażę wam, jak, jakich zadymiarzy mi brakuje. Brakuje mi Franka, Mortisa, Gina, Spike'a, Crowa i Leona. Więc ja myślę, że Gene albo Frank coś wypadnie, ale oczywiście legendy też bym e, zagrał. No Mortisem to... No nie wiem, miałem go na pierwszym koncie i jakoś... No po prostu mi się nie podoba. Dobra. Jakie mamy szanse na pika? zero przecinek pięć. Na legendy to w ogóle tak mało, że... Dobra, to możemy kupić sobie Megaboxa. Ojeju, błagam, żeby coś wypadło. Jest! Będzie nowy brawler. Punkty do Nity, Piper, El Primo. Obstawiam Frank, Bibi, Rico. Uwaga! Frank! Jest! Mamy nowego zadymiarza Frank. Oh yeah! I mamy Franka.
Nawet nieźle. Dobra. dziewięć event ticketów i token doublery. Mamy Franka. PogChamp. Zelkę bym sobie ulepszył.
Brawn and Oh yeah, turning up the boombox.
You're welcome.
I może Piper. I mamy Franka. Zawsze chciałem go mieć, nie? W opór zawsze chciałem go mieć. Dobra, zagrajmy nim sobie raz. No, odpuśćmy go. Ale chyba on nas nie odpuści. Dobra, leży. Zaraz ja umrę, nie? Pyk. No nie, zmisowałem ultem i mortar mnie dobił. Dobra. Ja bym otworzył sobie może jeszcze jednego mega boxa. Jakie mam szanse? Myślę, że mityk może wypaść. Dobra. Oczywiście legendą też nie pogardzę, nie? Uff. I pyk. No i nie ma nowego brawlera. Event ticket, token doublery i osiem gemów. Dobra. Hmm. Możemy zagrać sobie. O, pokażę wam, jak umiem grać tikiem. Moja nauka tikiem. Popatrzcie, jak gram tikiem.
Nie. Jakiś lag. Bo nie. Ła, zostaw. Jak widzicie, no TikTok u mnie to naprawdę. Dobra, to ja bym się z wami żegnał. A, pamiętajcie o lajku, subie i muszą to być choć, muszą tu być chociaż trzy lajki lub dwa nowe sub, dwóch nowych sub, subskrybentów, bo inaczej no ciągle coś na odcinku kupuję, to już nie będę kupował. Trzy lajki albo dwóch nowych subskryb-, subs-, subskrybentów. I pamiętajcie, zasubujcie też Goldka. No i ja bym się z wami żegnał. Cześć!